Dobra, witam, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie odcinek o cięciu szkła do mikroskopu trzy D. Jak tutaj widzicie, pryzmat już się mm, klei do tej pierwszej jakby części pod obiektywem. No i jak widzicie, ładnie się tutaj wysuwa, także mamy dwie możliwości y, przekształcania tego obrazu. Teraz w trybie normalnym dwa D, po wsunięciu pryzmatu y, wchodzi w tryb trzy D. Pod spodem jest obiektyw z kamerą, który odbija pod kątem dziewięćdziesięciu stopni tutaj przez ten pryzmacik cały obraz. No i cały myk polega na tym, żeby zainstalować lustro pod odpowiednim kątem, żebyśmy mogli właśnie ten widok uzyskać w trybie trzy D, jaki prezentują Chińczycy na AliExpressie, którzy sprzedają coś podobnego, tylko troszeczkę inaczej wykonane w cenie od minimum sześciuset złotych do tysiąca. Także grubo jest. Tutaj my jako Polacy próbujemy to zrobić po swojemu, dzięki pewnej osobie, która ma bardzo duże doświadczenie w projektowaniu druku trzy D. To ona zaprojektowała to wszystko, co teraz widzicie. Ja tylko jestem jakby takim wykonawcą, który to wszystko testuje. Dobra, skupmy się teraz na cięciu szkła. To nie jest prosty proces. Powiem wam, że przed tym zasiągnąłem sobie rady tutaj na YouTubie i pokażę wam, jaki fajny filmik znalazłem pewnej osoby. Jeżeli uda mi się teraz to fajnie wam pokazać. Aha, przeglądarka Firefox musi być uruchomiona. Dobra, teraz będzie ok. No i tutaj znalazłem, no można powiedzieć, profesjonalistę, fachowca, który siedzi w tym biznesie od dwudziestu siedmiu lat, prowadzi swoją własną działalność i on tutaj pokazuje, co zrobić, jeżeli jesteśmy początkującymi osobami, jak podejść do tego tematu. Ja sobie już to oglądałem, troszeczkę już tam tej wiedzy jakby zaczerpnąłem z tego filmiku, podlinkuję go też, ale mam nadzieję, że ta osoba nie będzie tego oglądała, co ja zrobiłem, bo <laughs> pewnie będzie dużo y, zarzutów do tego, co robię, ale mówię, to jest totalna amatorka. Ja tylko chcę spróbować, czy mi się to uda zrobić i wy to zobaczycie po prostu. Słuchajcie, do tego celu kupiłem taki nóż do cięcia szkła olejowy i właśnie w tym filmie jest mowa o specjalnym oleju, który się tutaj wlewa. Z racji tego, że nie mam żadnego oleju syntetycznego, ropy, ani tym pochodnych. No właśnie, dlatego nie chcę, żeby ta osoba to oglądała. Wlałem tutaj, wiecie co? <laughs> Olej, kurde, do tego, olej kujawski taki, który wlewacie sobie na patelnię. Wiem, że to będzie totalny minus dla tego filmiku, No ale cóż, lepsze to niż chyba nic. I najlepsze jest to, że on mówił, bo ja też na początku myślałem, że to jest po to, żeby smarować to ostrze. Totalna głupota. Nie, to nie jest po to. Oglądnijcie sobie filmik, a dowiecie się, dlaczego tutaj jest wlewany ten specjalny olej do cięcia szkła. Mnie to rozwaliło troszeczkę, ale no tak jest. Także jeżeli to mówi osoba, która pracuje dwadzieścia siedem lat w biznesie, no to na pewno coś tam wie na ten temat. Dobra, słuchajcie, wykorzystam sobie takie rzeczy. Widziałem, że on coś takiego miał podobnego. Nie wiem, czy ta deseczka mi się tutaj przyda, ale chyba na pewno przyda, bo sobie podłożę i spróbuję też szkło przełamać. No i co ciekawe, też dowiedziałem się z tego filmiku, że szkło posiada dwie warstwy, powietrzną i cynową. To jest kolejna taka ciekawostka. No i którą warstwę najlepiej nacinać. Też polecam sobie oglądać ten filmik, dowiecie się, ja już nie będę powtarzał tego drugi raz. Ja oczywiście zacznę sobie od cięcia tej warstwy powietrznej. Powiem wam, że to jest szkło bardzo cieniutkie, z projektora wyciągnięte. Jak widzicie, ono jest cholernie za duże do tego projektu i będę próbował przeciąć je tak i tak. Czyli co? Pierwszy etap, powiedzmy sobie, że w miarę wydaje się prosty, tylko wystarczy przeciąć na pół, położyć i je złamać, tak? Jeżeli wykonam to dobrze, wyjdzie wszystko mm, poprawnie. Ale już przecięcie tych mniejszych kawałków myślę, że wydawać się będzie troszeczkę trudniejsze. Pierwszą jeszcze rzeczą, którą tutaj nie zrobiłem przy tym całym cięciu, to jest zaznaczenie sobie środka. W tym celu idę po jakąś linijkę i markera. Dobra, słuchajcie, mam tutaj markera Milwaukee, nie byle jaki marker, nie żartuję. Każdy jak, taki sam jak każdy inny. Słuchajcie, i tu wziąłem sobie taką linijkę, ja spróbuję sobie zmierzyć, to ma od sześciu, dwanaście i pół, czyli ma sześć i pół centymetra, sześć i pół, trzy przecinek, będzie wtedy, albo najlepiej sobie wezmę coś takiego, suwmiarkę. No i dokładnie to ma sześć przecinek sześć centymetra dokładnie, czyli trzy przecinek trzy centymetra będzie ok. trzy przecinek trzy centymetra muszę ciąć, tak? Sobie zrobić tą linię trzy i trzy. To gdzieś tyle. Brakuje mi w tej suwmiarce tej blokady tutaj. Szkoda, że nie ma. Samemu nic nie będę kombinował. Czyli trzy przecinek trzy centymetra to będzie gdzieś tutaj, nie? Sobie to zaznaczę, tak żeby była mniej więcej ta połowa.
Tutaj. Ok, jeszcze z drugiej strony delikatnie. I potem spróbuję to uciąć. Dobra, powiedzmy, że mamy ten środek trzy przecinek trzy centymetra. I teraz sobie ładnie tutaj zrobię na połowie tą kreseczkę. No i dobra, mamy to. Z tego nikt nie będzie strzelał. Tu można fajnie sobie jeszcze kąt regulować. No. Zarąbiste to jest. Dobra. Jeszcze lepsze to jest, to można sobie jeszcze tutaj fajnie kreskę, ile centymetrów. Jest w środku taka linijeczka. Przydatne, tylko że już mi trochę pękło. Dobra, słuchajcie. Okej, co teraz powinienem zrobić? Wiecie co, ja sobie wykorzystam jednak tą linijeczkę. Tutaj powinienem teraz odkręcić, tak jak pisało w instrukcji, na dwa obroty mniej więcej tą śrubkę. Ja już ją troszeczkę wcześniej odkręciłem, także myślę, że już jest wystarczająco. Powinien olej zostawać, jak się naciśnie. No i zostaje, leci olej. Także, a nawet zrobię jeszcze jeden obrót. Dobra, już jest na pewno dużo. To lecimy z tym tematem. Jak myślicie, wyjdzie mi czy nie wyjdzie? Staram się to jakoś szybko zrobić. Uwaga. Najpierw sobie przyłożę to. Mniej więcej tak o, ok. Dobra, bo to jest jeszcze margines tego, tej krawędzi. Aha, tu mam ładnie. Tu jeszcze jest wyprofilowany taki, widzicie? Na środku rowek. On fajnie pokazuje, w której części jest ostrze. O, teraz będzie idealnie. Linijka jest poza tym, a to jest na środku. Dobra, robię cięcie od góry do dołu, naciskając. Przejadę przez całą oczywiście. Dlaczego to mi się tak kręci? Dobra, teraz tak. Ok. Lecimy, nie ma co się z tym. Dobra, czuję, że ostrze zahaczyło tam o krawędź na górze. Nie wiem, czy mi to wyszło, ale czuję, że chyba nie. Dobra, spróbuję to złamać.
No i poszło źle. Ha! Źle poszło. Na początku dobrze, a później coś czułem, że mi te ostrze jakby się stegowało. Wiecie dlaczego? Bo czuję, że to mi tutaj lata i to mi się skosiło. To jest w ogóle... Nie, nie powinno być tak według mnie. Dlatego tą śrubkę spróbuję dokręcić. No, teraz jest sztywne, teraz jest elegancko. Dobra, no pierwsza wtopa, ale to jeszcze nie poszło tragicznie. Jeszcze spróbuję drugą stronę uciąć na pół. Już nie będę żadnych linii kombinował, tylko po prostu wezmę na oko i się z tym nie pałować. Słuchajcie, teraz mam to na sztywno zrobione. Już chyba wolałbym sobie posmarować tą szybę jakimś takim olejem i dopiero ciąć ostrzem. No to chyba było, byłoby wygodniejsze. Jeszcze raz tylko na środku sobie zrobię. Mniej więcej tutaj. To mi wystarczy taki pryzmat. Czego mi to tak krzywo idzie? Spróbuję teraz innej metody użyć. Popukać tym. I tutaj też dupa blada. Czyli spierdzieliłem robotę jak tylko było można. Ale no nie jestem szklarzem, no kurde, wybaczcie. Teraz jedynie mogę się ratować jakimiś takimi szczypcami. Ale to też jest lipa totalna, bądź też... Nie, no to już się nie da poprawić. To już się nie da poprawić. Oj kurde, myślałem, że to pójdzie łatwiej, a to jednak nie tak... Nie jest takie hop siup, jakby się niektórym wydawało. I warto też zakładać, słuchajcie, okulary ochronne. No dobra, spróbuję jeszcze tutaj popukać w to. Będę tak trzymał. No coś takiego wyszło, nie? Nie jest to zadowalające, co, o co mi chodziło. No ale dobra, to, to na pierwszy jakby test może być. Chodzi mi o to, że jest duże. No tutaj będzie idealnie pasowało nawet. No to już nawet nie powinno być problemu, ale lipa z tym cięciem, ja pierdzielę. I tutaj zastanawiam się, czy oj, mogłoby być troszeczkę węższe, chociaż jakbym tą stroną dał, może tak będzie lepiej, z tego względu, że tutaj jakbym włożył yy, specjalny taki otwór, do tego przymocować, słuchajcie, te lustro, wtedy moglibyśmy sobie regulować ten kąt. To jest dobrze pomyślane, bardzo dobrze. Ja tak zrobię, tylko jeszcze pomyślę, no jakiś kawałek drutu miedzianego nawet włożyć, tak żeby się ciasno w miarę trzymał i tylko sobie ustawić dany kąt. No i powinno być super z tym tym. Słuchajcie, no widzicie sami, cięcie szkła nie jest takie proste, przynajmniej tak jak się niektórym może wydawać. Nie wiem, co tu poszło nie tak. Może jakbym tego użył, wtedy na połówce. Jeszcze spróbuję tym, grubszą deską taką przyłożyć. O, to jest lepsze, bo jest wyższe. No jeszcze raz spróbuję to uciąć. Tak wolno. Słuchajcie, zrobiłem teraz trochę inną metodą. Wolno, cały czas w tym samym miejscu. Parę razy naciąć. Nie wiem, czy to jest odpowiednie, czy nie, ale jest prościutka, idealna. Czyli zrobiłem coś takiego, że pierwszą tą warstwę delikatnie sobie naprowadziłem, potem następną, nic nie przesuwając i cały czas w tym samym miejscu on mi jakby te cięcie pogrubiał. Jak to teraz wyjdzie? Spróbuję to złamać. Jeżeli pęknie równo, to znaczy, że to był nawet dobry sposób. Uwaga. Perfekt. Kurde. Dlaczego ja tak wcześniej nie zrobiłem? Nie no, fajnie się łamało. To jest metoda. Wiecie, że to jest metoda? Nie wiem. Mówię, nie chcę, żeby ta osoba oglądała to, bo będzie zjeba od razu. Ale przy tym spróbuję jeszcze na tym kawałku takim już zrąbanym uciąć. Jeszcze raz na pół. Zobaczmy jeszcze raz. Powtórzę to. Biorę tego wariata i tu do płaskiej powierzchni, jeżeli sobie przyłożę ten nóż. Jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć razy. Dobra, i teraz spróbuję, wiecie czym zrobić? Popukać tym tym. Zobaczymy, co się stanie. Po prostu perfekcyjnie. Idealnie. Jestem w szoku. No nie mam żadnych pytań. Teraz rozumiem, dlaczego stosowanie przy większych y, wymiarach szkła dwóch ścisków, które łapią jakiś właśnie taki element drewniany, powoduje to, że mamy idealne nacięcie. Wszystko nam się trzyma w jednym miejscu. Przykładamy sobie taki nóż do cięcia szkła, robimy tą rysę. Jeżeli wszystko wykonamy poprawnie, powinno nam się łamać no idealnie, tak jak tutaj widzieliście. Ja tam zrobiłem błąd, biorąc tą linijeczkę, która wysokość tego jest minimalna, to jeszcze mi po prostu nie było stabilne, latało. No i widzieliście sami, jak wyszło to cięcie szkła. Następne już były No prawie że perfekcyjne. Tutaj tylko widzę na górze jest minimalny taki skos, nie? Na dole już wszystko to poszło perfekcyjnie. Także jest to jakiś sposób. Oczywiście, że to zamontuję. To jest o wiele ładniejsze. Także ja już mam wycięte szkło. Czekam, aż mi się tutaj jeszcze tylko to ładnie przyklei. Pomyślę, co tu zrobić, żeby zamontować lustro tak, żeby je sobie obracać pod kątem. No i potem będzie test, słuchajcie, z tego, jak to działa, tak? Jeżeli wyjdzie tak jak na tym filmiku u Chińczyka, wszystko będzie fajnie, pięknie, to mamy sukces i trzeba będzie otworzyć jakiegoś szampana. I to było, byłoby na tyle, jeżeli chodzi o cięcie szkła. Sami widzieliście pierwsze podejście, no troszeczkę fail. Natomiast już drugie pokazało, że taka metoda dała mi o wiele lepszy rezultat w cięciu szkła. Czyli tu jest ważne, podsumowując, ważna jest prosta linia, idealna przy pierwszym cięciu. Jeżeli coś zrobimy nie tak, no to wtedy nam to się spierdzieli. Jeżeli chodzi o to, to widzieliście, że po odkręceniu tej śrubeczki ta, ta cała głowa, tutaj głowica latała. To też nie może być tak, to musi być stabilne moim zdaniem. Dlatego jestem teraz zwolennikiem tego, że lepiej chyba posmarować lustro specjalnym olejem przed cięciem. Tutaj mamy wszystko stabilne, nic nie może nam się ruszać. Robimy cięcie równiutkie i powinno być ok. No więcej już nie dodam, bo nie jestem jakimś tutaj nie wiadomo kim, a tylko oglądałem sobie ten filmik przed tym podejściem. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym. Wiem, możecie mnie zrąbać, ale to tyle. To będzie taki wstęp do już tego składania tego mikroskopu. Także pozdrawiam, miłej soboty.